Cześć, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym, już szóstym materiale na moim kanale z gry Metin dwa na serwerze Polska, gdzie powoli, ale do przodu lecimy sobie z ninją do sto dwudziestego poziomu. Ogólnie to tutaj widzicie sobie w tle oddawanie, y, już ostatnich poziomów konia, w sumie oddawanie, y, to źle powiedziane, robienie ostatnich poziomów konia. A ja wam się pochwalę moim mega failem, bo nagrywam ten odcinek czwarty raz. Y, No więc tak, za pierwszym razem musiałem sobie przywrócić system Windows z jedenastki do dziesiątki, bo nie mogłem ogarnąć jedenastki. Za drugim razem tam mi nie wychodziło, <laughs> musiałem jeszcze raz, bo tam coś tam jakieś problemy, a za trzecim razem tak już byłem najarany. Już całość nagrałem, co się okazało, nie podłączyłem słuchawek i mikrofonu, no więc spoczko. Teraz mam nadzieję, że mi wyjdzie. Tutaj już widzicie, no co, oddawanie ostatniego poziomu dwudziestego. Yy, musieliśmy się udać do wieży demonów, żeby wbić trzysta wężowych, yy, trzysta demonich łuczników. Po czym po dwunastu godzinach nam się tak trafiło, bo to jest czas losowo ustawiany. Nam się trafiło po dwunastu, możemy przyjść i odebrać sobie księgę konia wojskowego. No więc tak, koń skończony, biolog prawie już też. Yy, mamy tutaj dziewięć pamiątek oddanych, więc postanowiłem, że wezmę się za robienie, yy, stron pamiętnika. Jest to ogólnie bardzo ważny quest. Daje nam on na samym końcu, y, dziesięć zwoi egzo oraz trzy rady pustelnika. Ale to dopiero na sześćdziesiątym poziomie. No więc tak, y, tutaj jak widzicie oddawanie tych, tych, y, pamiąt-, y, pamiątek, Boże, stron pamiętnika. Exp za to wpadał bardzo dobrze. Jako iż, no mówię, biolog się kończy, no to trzeba powoli dupę ruszyć, żeby wbijać ten level wyżej. Kolejny jest na sześćdziesiątym, no więc plan taki jest, żeby ten sześćdziesiąty wbić. Tutaj jak widzicie, tam mi zostało mało procent do wbicia. Kolejna misja jest, y, w lochu pająków V jeden. No więc tam z-, poszedłem z nadzieją, że wydropię szybko tą stronę oraz że dobiję sobie pięćdziesiąty czwarty level. Coś się w sumie nie myliłem. Yy, level wbiłem strony, nie mogłem coś wydropić. Dropła ona mi tam trochę później, no ale d-, najważniejsze, że dropła. Yy, tak, ogólnie w V jeden to jest dużo dr-, trudniej niż w V dwa i V trzy, yy, ponieważ tutaj nie działa odporność na ogień, więc jak sobie wziąłem całego spota, no to powiem wam, że dużo nie brakowało, abym padł. Yy, dobijanie pięćdziesiątego czwartego levela tutaj w tle macie właśnie przy robienie, przy robieniu tej misji.
Yy, git. czterdzieści, czterdziesty, czterdziesty, proszę, pięćdziesiąty piąty siedzi. To co, zostało nam sześć w sumie takich poziomów do tego sześć jeden. sześć jeden. sześć poziomów do sześć zero i potem tylko wbicie sześć jeden, żeby założyć tarczę. Yy, tak, oddawanie dalej tych stron. Tutaj jakieś tam syfne, ogólnie te nagrody są jakieś tam rękawiczki po jednej setce. Tam w ogóle to się tak, kurde, mogliby sam exp dawać. Jakoś tak ekwipunku by się nie zaśmiecało tym wszystkim. No i tak. Tutaj kolejna misja zrobiona. Aby dokończyć kolejną misję, muszę mieć pięćdziesiąty piąty poziom. Zostało mi tutaj osiemdziesiąt trzy procent, więc postanowiłem właśnie, że y, miałem tam jeszcze odłamki do dropnięcia. To pójdę sobie do tego V jeden, żeby już nie wchodzić na jeden level do V dwa. I w V jeden dobiję już ten level. Powiem wam, że jakoś to szło. Dropnąłem te odłamki, tam mi zostało chyba z dwa procent do wbicia, no to już mówię, dobra, lecimy, dobijemy sobie ten level. Za dużo tego, tych procentów nie leciało, no ale też nie, nie było najgorzej, szczerze wam powiem. Po wbiciu pięćdziesiątego piątego poziomu odblokowała nam się automatycznie kolejna misja u Uriela. Yy, tutaj w ogóle zapomniałem yy, o egzo, które dostaliśmy ze skrzyni ucznia. No więc jak sobie przypomniałem, no to postanowiłem, że sobie trochę wyzwojujemy te skille, zasadzkę, bo na, na niej najbardziej w sumie mi zależy. No niestety na pięć kół siadła tylko jedna. No i tak, yy, mamy grudzień. Co nam daje grudzień? Mnóstwo, mnóstwo eventów. Są rybaki, są blaski, ale jest też jeden z takich istotniejszych eventów, czyli te skrzynie świąteczne oraz skrzynie okejki. Te okejki to jest bardzo fajny też event. Ja je sobie tutaj będę dropił w międzyczasie, jak będę tam, nie wiem, jakieś odłamki dropił w, w świątyni czy coś. No i tak. Jakiegoś podsumowania wam nie będę robił, ile tam mi się udało dropnąć, bo to wszystko idzie na konto z naszym wojem, więc nie miałoby to najmniejszego sensu wam po prostu to pokazywać, tak mi się wydaje. No bo mówię, tutaj nie wiem, tam wydropię kilka sztuk, potem na woju kilka sztuk, po prostu wrzucę to na jednym odcinku, że tyle i tyle mi się tego udało wydropić. Nie wiem, co jeszcze z tym wszystkim w sumie zrobię, bo będę miał dużo blasków, dużo tych szkot rybaka, czy to po prostu przepić, że tak powiem, czy pootwierać. Zobaczymy sobie. Tutaj no otwierałem w tle jedną talię. Myślałem, że uda mi się złotą wykręcić. Miałem trzysta sześćdziesiąt punktów. No i jakby, jakby tutaj poleciała dwójeczka, to byśmy mieli złotą skrzynkę, no ale jest srebrna. A wiadomo, lepsza ta srebrna niż brązowa.
No więc tak, tutaj w ogóle na to nie patrzcie, bo tutaj kolejny mój mega fail, czyli gdzieś tam zagubiony jaki, jakaś sklejka z naszego Wojka, gdzie próbowałem sobie wydropić rybie wnętrzności przed eventem, ale to tam mówię, no, na to, na to nie patrzcie. Jak już coś mówiłem, no tam na początku odcinka byliśmy ponad połowie y, oddawania tego biologa, tutaj już biolog skończony. Za tą misję dostaliśmy sześćdziesiąt defa na stałe i żółtą boss szkatułkę, z której poleciał nam Bodzio, czyli no syf. Mamy łącznie czterysta osiemdziesiąt siedem defa na, w aktua-, na aktualny stan z odpalonym rubinem, więc no chyba nie jest źle, bez rubina trzysta siedemdziesiąt siedem. No. Więc tak, biolog skończony, nie ma co czekać, trzeba było sprężyć, że tak powiem, poślady. No i ruszyć się do wbijania sześćdziesiątego poziomu, żeby oddawać sobie te matowe lody. Z tymi matowymi też jest taka, yy, spoko opcja, bo tam trzeba oddać dwadzieścia sztuk. I teraz nie wiem, jak to do końca zrobić. Czy po prostu sobie oddać połowę i iść tam X P do sześćdziesiątego, potem do, siedem, do, do sześćdziesiątego piątego, potem do siedemdziesiątego, czy zrobić od razu do siedem pięć. No zobaczę sobie, jak to będzie, bo tak, żebym to siedem zero miał matowe skończone. Albo do siedem pięć, no zobaczę jeszcze, mówię, jak to tam wyjdzie. W tle tutaj już macie pięćdziesiąty szósty poziom. Przy okazji, jak widzicie, expię dalej tego naszego healera, którego będę expił, y, również razem z tą ninją do dziewięć pięć. Będzie mi robiła ta postać jako sub, żeby się tam dostać później na Jotuna. A w przyszłości nie wiem, czy coś z nią w ogóle będę robił, czy tam skille rozwijać, no to chyba to jest zwiększenie ataku, tam tylko sobie, yy, wyzwojujemy do G, potem do P, żeby tej wartości było trochę więcej. No a tak to nie wiem, czy wyższy level będę wbijał niż dziewięć pięć. Raczej nie, bo to chyba tylko sub będzie. Expiłem ogólnie sobie cały czas na autołowach. Tutaj jak widzicie w, no, w tle siedem, pięćdziesiąty siódmy poziom leci, yy, dobijany. A ja expiłem sobie tak na autołowach, mniej więcej to pilnowałem cały czas. P D K-ów wziąłem ogólnie trochę mało. Expiłem ogólnie na samym P D K-u. To są takie małe levele, nie wiem, tam z pół godziny gdzieś wchodzi na level. Miksturkę zarania odpalałem tylko na samą końcówkę praktycznie, żeby no szybciej po prostu dobijać ten level, a tak to leciałem na samym P D K-u. Bot w sumie wszystko wbijał sobie sam. Yy, Później ogólnie, bo dałem też trochę małego faila przy expieniu, wziąłem sobie tylko pięć albo sześć pedeków, po trzy chyba na postać. No i co? Jakbym expił cały czas P D, no to by mi zabrakło i bym się trochę pomęczył. No więc tam healer jest prawie na siedemdziesiątym drugim poziomie, więc stwierdziłem po prostu, że go wywalę i tak jak wbiję do siedem pięć przed wbiciem ninży na siedem pięć i tak, więc no mówię, po co sobie przeszkadzać przy wbijaniu tego sześćdziesiątego. Tu już widzicie pięćdziesiąty ósmy wpadł. Zostały nam dwa poziomy do naszego celu, więc co, lecimy sobie dalej. Ogólnie tutaj też w tym V jeden bardzo dobrze leciały te OK, V jeden, V dwa bardzo dobrze leciały te okejki. Tam nie wiem nawet na ile, ale dos-, no dosyć szybko na samej rękawiczce tej Zisa. Dobrze to leciało. Więc co, ostatnia grupeczka. Siądzie pięćdziesiąty dziewiąty poziom. I cyk, siedzi. Kolejny skill tutaj, jaki sobie maksujemy, to jest chmura. Potem nie wiem właśnie, czy zrobić sobie te... Yy, Boże, nie pamiętam, jak to się nazywało. No to co znikamy, żeby zboostować sobie damage do za-, zasadzki, czy ten nowy ś-, szósty skill. Zobaczę jeszcze. Może wy coś podpowiecie. Jak ktoś gra ninją, to może podpowiedzieć, co lepiej wybrać jako kolejne. A my przechodzimy do wbijania levela już ostatniego na ten odcinek, czyli sześćdziesiątego. Tutaj już ostatnie procenty, jak widać, no dosyć dobrze to leciało za, te, za taką grupkę, tam prawie dwa procent. Nie było źle, jak na te levele. Ostatnia grupeczka. No i nam siądzie level. Jest sześćdziesiątka, więc można powoli kończyć ten interes, można stąd wychodzić i odebrać sobie już kolejnego właśnie biologa. Tutaj osiem minut pedeka mi jeszcze zostało, to był ostatni mój pedek. No więc co? Yy, dużo bardzo misji mi też wskoczyło. Nie wiem, kiedy ja to wszystko porobię, no ale będzie trzeba to porobić, żeby potem na dziewięćdziesiątym nie mieć tam pięćdziesięciu czy sześćdziesięciu misji, bo się nie odkopiemy z tego. No więc co, idziemy sobie do teraz już do M jeden i powoli będziemy kończyć ten odcinek. Ja mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Postaram się coś częściej wstawiać właśnie z tej ninja, no bo dosyć to, dosyć mam tam do przodu ten materiał, tylko to muszę tak mieszać mniej więcej z tym wojem. Tutaj jeszcze tam w międzyczasie gdzieś tam odbieranie, y, Uriela kolejnej, kolejnej misji, gdzie nam wpadło całe kółeczko w sumie expa, więc też spoko. Ja się też biorę od razu za dropienie tych, yy, da-, kolejnych stron, żeby mieć te rady Irca na przyszły odcinek i wyzwojować sobie tą zasadzkę. Więc co, ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że materiał się podoba. Jeżeli tak, to nie zapomnij dać łapki w górę. Jak nie subskrybujesz, możesz zasubskrybować, abyśmy dobili w końcu te pięćset subów. No, pierwszy matowy lód do, pozytywnie oddany, więc co? Tym miłym